Szybko, Franiu. Już Wiola i Dobromir poszli na ten cmentarz. Poczekaj, już zaraz będę. Dobra, ja już idę bez ciebie. Dobra, pakuję się. Dobra, biorę rzeczy i idę. <laughs> Nie wiem, czy widzicie mnie, ale już wychodzę. Już sobie poszli. Co za dzień ulubiony, hi, hi, hi. Teraz tutaj narozrabiam i w to. Zacznę od tego malutkiego. Ach, nie mogę wejść. Widzowie, a czego Wiola taki drzwi zrobiła? Takie malutkie. Ale poczekajcie. Tutaj jest napis. Mogę wam przeczytać. Umiem czytać. Inne fajniaki się nie zmieszczą, tylko Dyzio i Julka oraz ja mogą się zmieścić. Czyli Wiola, Ważka Wiola. Ale gdy ich ktoś poprosi o coś, to mogę przynieść. Hm. Teraz jej tu nie ma. A tutaj jest tablica. Gdy mnie nie ma, to poczekaj. A gdy jest poważna sprawa, poproś innego. Hmm. Cóż. Idę do Piotrusia. Hop! Hmm, hmm, hmm. Hmm, już chyba Piotruś poszedł na ten cmentarz. Ja też idę. Tylko że już Piotruś zabrał znicze do zapalania. Nie. Hop. Schowam się tutaj. Uff, co za ulga. Co to on ma? O, to jest bardzo fajne. Co to? Zestaw trzy jeden. Pierwsze to jest biurko. Do pracowania. O. Tutaj. Drugie to jest komputer. Hmm, a myślę, że to.
I trzeci zestaw łóżko dla dwóch osób. Hmm, tutaj chyba śpi mama Piotrusia, a tutaj Piotruś. Hmm, fajny zestaw trzy, trzy jeden. <laughs> Szkoda, że w sklepie takiego już nie ma. To chyba było dawno. Taki zestaw trzy jeden. A jejku! Co? Dlaczego tak stoi? Zobaczcie, mam wygięte jakieś nogi. Kto mnie tak kupił? Hm. Nieważne. O, to jest chyba kibel. Proszę mnie nie podglądać. Kamera. Inną stronę. Dobrze. To chyba nic nie ma fajnego jeszcze. Zrobiłeś już siku? Tak. Nic nie ma. Ale za rok będzie coś fajnego. Chodźmy teraz do Frani. A potem do Ksenii. Łupu! Ach, wchodzę. Ła! Zobaczcie, ile tych cudów. Fajna ściana. Taka okienkowa. I zobaczcie, można nam chować skarby. Maniuniu. Tutaj na razie jest pusta. To chyba ta poduszka. Czy ta choinka? Nie wiem. To chyba stół. Nie. Hmm. Jak myślicie, który z mebli taki podobny ma kształt? Hmm. O, łóżeczko! Fajne łóżeczko! Dla mnie za małe. Ma tutaj dodatkową poduszkę w kształcie myszki. Hmm. To jest chyba lampka. Tutaj to nie wiem, co to jest. O, takie drzewko ma. Nie znoszę drzew. Strącę. No, no, no. No. O, wreszcie. O, stół! Zobaczcie, fajny stół. To ma tutaj chyba jakieś talerze z cyferkami. Nie wiem, co to jest. Dobra. A to telewizor. To chyba był tutaj telewizor. Zobaczcie, jaki jest piękny. Zrobimy tak, żeby kamera o, z- złapała ten telewizor. Hmm, wszystko drewniane. I, i takie puszyste.
Hmm, poduszka robiona jest z wełny, a owca robi papier, a papier jest z drzewa. Hmm. Wszystko drewniane. Co ta Frania zrobiła? Nie ma czegoś plastikowego lub metalowego lub z papieru. Nie, nie. Papier to będzie też drewno. Nie chcę drewna. Nie znoszę natury. Hmm. Hmm. Czytałem w książkach, że jakieś fajniaki mają głos wypowiadajsko. Dobrze. Chodźmy dalej. O, prawie zapomniałam. Strącę to jak domino, zobaczcie. Ciekawe, czy się uda. Nie, nie uda. Zobaczcie, to się nie uda wcale. No, widzicie? Nie działa. Powinniśmy inaczej postawić. To po co tu siedzę? Wracam. Co wie? Zgadnijcie, gdzie teraz idę. Do Kseń. Na koniec świata i jeszcze dalej. Uh-oh. Nie mogę wejść. Co za utrata, widzowie. Hmm. Dzisiaj pozwiedzałem. I co? Zostawicie dla mnie łapeczkę w górę. No i też subika z dzwoneczkiem. To do zobaczenia. Na razie. Pozwiedzałem tyle.